Jezus Chrystus. Witam Was wszyscy, moi kochani, w ten niedzielny wieczór, iście zimowy. Ta sceneria padającego z wiatrem śniegu, tworzących się zasp, tworzących taki piękny biały puch tutaj na poszczególnych pagórkach, górach naszej okolicy, tworzy wyjątkowy klimat, który będzie bardzo sprzyjał naszemu dzisiejszemu spotkaniu, bowiem chcemy wsłuchiwać się w piękne słowa kolęd. To wszystko za przyczyną tutaj stojących, mógłbym powiedzieć bez obawy, małej armii, może nie Janosika, ale może nie wiem, Pyzdry albo Kwiczoła, też, którzy potrafią głośno i pięknie śpiewać. Zaświadczam o tym, kiedy prowadzili tutaj próby. Chcemy, moi kochani, przede wszystkim uwielbić Boga, tego, który stał się człowiekiem, który przyszedł na świat, aby być Emanuelem, Bogiem z nami. Ta piękna tajemnica Bożego Narodzenia jest odzwierciedlona właśnie w kolędach, w pastorałkach, które doskonale znamy, które tworzyły się na przestrzeni wielu, wielu wieków, bo już od wieku chociażby dwunastego, kiedy przybyli do nas na nasze ziemię Franciszkanie, oni przynieśli ze sobą i szopkę, i przynieśli ze sobą te misteria bożonarodzeniowe, a wśród nich także te śpiewy związane z Bożym Narodzeniem. Jeśli chodzi o historię w takim ogóle i w takiej y, bardzo miniaturce kolęd, to można by ją zamieścić i powiedzieć, wyrazić w słowach, które kiedyś dawno temu zawarł autor takiej książki, Kantyczek z tysiąc dziewięćset jedenastego roku. On tam pisał takie słowa. Kolędy nasze układano na dworach królewskich, układano w pałacach rycerzy, możnych panów. Kolędy składali nasi duchowni, organiści, bakałarze szkół parafialnych, składali je wytworni pisarze i poeci, ale tworzyli je także poeci wiejscy. Nie wszystkie kolędy odznaczają się wytwornym stylem i doskonałą rytmiką, ale wszystkie wyszły z głębi duszy całego narodu. W kolędach naszych to jakby w zwierciadle przebija się polska dusza.
Pełna fantazji, pełna miłości do Boga, do swojej ojczyzny. Ozdobą, którą się odznaczają nasze kolendy, jest także ich swojskość, ich barwa narodowa. Kolendy opiewają narodzenie Zbawcy w Betlejem, ale to Betlejem stoi na naszej polskiej ziemi. W tym Betlejem roi się od naszych Maćków, Stachów i Wojtków. Wszystko jest opowiedziane i przedstawione po naszemu. Bo właśnie tak, drodzy, przeżywamy naszą wiarę po naszemu, co jest piękne, co jest bardzo wartościowe, co jest niezmiernie ważne dla naszej tożsamości. A więc oby ta bożonarodzeniowa radość, nastrój pogody, dobrych nadziei, jakie emanują z polskich kolęd i pastorałek, miał miejsce także nie tylko dzisiaj, tutaj, kiedy będziemy słuchać ich, ale w naszym codziennym życiu, w naszym życiu osobistym, w naszym życiu społecznym. Będą nam towarzyszyć też przy okazji kolęd słowa papieża Franciszka na kolejne orędzia na Boże Narodzenie. A zatem wsłuchujmy się w te słowa pięknych kolęd, ale także papieskiego nauczania odnoszącego się do Bożego Narodzenia. Życzę wszystkim pięknych duchowych wrażeń z tego dzisiejszego spotkania.